W trakcie koncertu przeprowadzono aukcję prac plastycznych, którą poprzedziła informacja burmistrza Jana Korzołka o dołączeniu się społeczeństwa i Zakładu Rybołówstwa z Wolsztyna do akcji na pomoc powodzianom. Burmistrz Jan Korzołek oraz przewodniczący Rady Miejskiej Ryszard Król wspaniale wykazali się w zorganizacji tej akcji, w wyniku czego dzięki aukcji rzeźb został zdobyty na blisko 1400 zł.
Ja się w tobie kocham. Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam?
Prace skończyły się sezonu Adresem Bożeny Jędrzejczak, Grzegorz Ciąg, Kazimierz Krzynowski, Marta Sydorek, Paweł Peterski i Zygmunt Olszewski.
Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
Zmarłym Marcelinie Górce Rada Miejska przekazała pani Grażyna Jędrzejczak. Organizatorzy imprezy, przeznaczyli dla miasta gminy Wolsztyn, Burmistrz Kultury oraz pan Piotr Próżny, serdecznie dziękują wszystkim plastykom, a także społeczeństwu.
Rzeźbiarzy, którzy również pracują przy Wolsztyńskim Domu Kultury.
Dzięki tej ofiarności Konto Pomocy Powodzianom wzbogaciło się o tak znaczną kwotę.
Tu serdeczne podziękowanie w kierunku dyrektora Domu Kultury, pana Gerarda Jastrzębskiego, który tą rzecz tutaj nam przygotował.
Cała impreza zakończyła się w późnych godzinach nocnych wspólną zabawą.
Szanowni Państwo, jak już burmistrz powiedział, dzisiejszy koncert połączony z aukcją wyrobów artystycznych jest w całości dochód z tej imprezy jest przekazany na pomoc ludziom, których dotknęło nieszczęście powodzi w ostatnich 3 tygodniach miesiąca lipca. Na dobry początek pozwólcie Państwo, że po lewej mojej stronie znajduje się stolik, na którym wystawione są, wykonana przez pana Ryszarda Jędrzejczaka i kwota wyjściowa proponowana to jest kwota 60 zł. Wydaje mi się, że przy tak dużym dwumetrowej postaci rybaka nie jest to kwota za dużo. Kto z Państwa by się zdecydował, proszę bardzo o podniesienie ręki lub podejście do sceny celem zawarcia transakcji. Cena wyjściowa 60 zł. Proszę bardzo, kto z Państwa byłby chętny do nabycia tej postaci za tą kwotę ewentualnie wyższą? Ja wiem, że początki są bardzo trudne i trudno się złamać, ale zapraszamy Państwa do wspólnej zabawy, której efektem ma być zebranie pieniędzy dla powodzian. Proszę bardzo, oczekuję na pierwszą propozycję.
Rzeźba rybak, cena wyjściowa 60 zł. Proszę bardzo. Mam jedną stronę.
Jest pan, prosimy pana bardzo bliżej, jeśli można prosić. Pan proponuje za 60 zł kupno tej rzeźby. Proszę, czy ktoś z Państwa chciałby dać więcej? Proszę bardzo, ktoś podniósł rękę tam w końcu kortu. Nam słoneczko trochę w oczy świeci. Można prosić pana bliżej.
Bardzo prosimy pana bliżej.
Jest to możliwe, to byśmy prosili. Czy można prosić pana godność?
Frankowski.
Pan Frankowski z Wolsztyna, rozumiem, tak? Skarpicka jest nabywcą pierwszej rzeźby, która została zakupiona przez pana Frankowskiego za kwotę 100 zł. Gratulacje dla pana i duże brawa. Proszę bardzo.
Dziękuję, mam kwotę 100 zł. Proponowałbym, żeby wrzucać do...
To jest do Skarbony. Więc dziękujemy bardzo.
Dziękujemy panu bardzo. Początek, jak widzicie państwo, został zrobiony. W takim razie może spróbujmy.
Obraz.
Policjantką jest niby zwykłą randką. Zawsze tak nie wzrusza i inne dziewczyny ulepione są z tej samej gliny. Randka z policjantką. Randka z policjantką jest niby zwykłą randką. Ulepione są z tej samej gliny. Randka z policjantką.
Zapraszamy Państwa do dalszej zabawy przy licytacji wyrobów rzeźbiarskich i malarskich. Proszę bardzo. Pierwszy. Proszę, słucham, 60, tak? Bo skaczemy po 10. 60 zł. Nieco? Proszę bardzo, pan. 80 zł. Po raz pierwszy. Widzicie Państwo, jak się zabawa rozkręciła. 80 po raz drugi. Nie możemy skończyć licytacji pierwszej rzeźby. 90 zł. Widzę, pani podnosi rękę. Do roku. Z gratulacjami dla nabywcy i również z podziękowaniami dla darczyńcy.
Warto żyć, warto żyć, warto żyć.
Może pan burmistrz będzie łaskaw przedstawić
Autor Marek Szuterski, Zima w górach, cena wyjściowa 60 zł. Kto da 60 zł? Mamy chętnego, który daje 60.
Mencela, czy pana Mencla, przepraszam. Jest to płaskorzeźba zatytułowana Walka byków. Do kompletu należą również dwa zające. Wartość wyjściowa tej płaskorzeźby z tymi zajączkami jest 30 zł. Proszę bardzo, kto z Państwa jest zdecydowany kupić tę płaskorzeźbę z dodatkiem podwójnym za kwotę 30 zł? Proszę o podniesienie ręki. Śmiało, proszę Państwa, to naprawdę nie jest wygórowana cena. Ja przypominam jeszcze w imieniu pana dyrektora Jastrzębskiego o 40 zł. Proszę, zapraszam Państwa do kupna. Cel dzisiejszej aukcji jest bardzo zbożny, jak Państwo wiecie, bo wszystkie pieniądze zostają przekazane na konto Wolsztynianie Powodzianom. Dzisiejszej aukcji jest znaczący, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Myślę, że ta drobna kolekcja wzbogaci Państwa mieszkanie. Z gratulacjami. Dziękujemy bardzo.
Myślę, że w obrazach przekazanych przez Wolsztyński Dom Kultury od pana Marcelego Brychcego, który był archiwistą w Urzędzie Miejskim, już nieżyjący obecnie, i z jego mieszkania obecni właściciele przekazali to do Domu Kultury, a Dom Kultury do sprzedaży na
Kamery.
A firmuje firma TV, TV, TV Wolsztyn, TV Wolsztyn, a gra i śpiewa zespół IM z Kąkolewa, z Kąkolewa.
I tam za rzeką, tam gdzieś śpiewa, tam gdzieś daleko zostały serca dwa. Tam za rzeką, tam gdzieś śpiewa. I ostatni raz. Tam za rzeką, tam gdzieś śpiewa, daleko zostały serca dwa.
IM.
Za rzeką, tam gdzieś śpiewa, tam gdzieś daleko.